Telewizja Polsat porusza temat Federacji Freakowych oraz pojawia się coraz więcej stanowisk polityków. Zapadła decyzja w sprawie Buddy, pozostanie w areszcie, znamy uzasadnienie oraz komunikat obrońcy. Sylwester Wardęga opowiedział o niezbyt udanym zakładaniu agencji z Wojtkiem Golą. Pojawiły się wypowiedzi kolejnych polityków w sprawie Federacji Freakowych, a Fame wystosowało oświadczenie. Zdecydowanie ostatni czas nie należy do najspokojniejszych w przypadku włodarzy Federacji Freakowych, zaczynając od wrześniowego komunikatu Rzecznika Praw Obywatelskich, następnie przez zeszłotygodniową wypowiedź ministra sportu i turystyki Sławomira Nitrasa.
Ale jednocześnie nie kryję, że możemy się zastanowić nad jakimś prawnym ograniczeniem tego typu zawodów.
A na koniec przechodząc do wczorajszego działania telewizji Polsat, w ramach którego, jak można zauważyć na przekazach w sieci, od rana do wieczora na ekranach telewizorów pojawiały się publikacje z hasłami Freak Fighty bez kontroli, walki patocelebrytów, gale agresji lub politycy zgodni w sprawie Freak Fight. Pojawiają się więc dwa pytania, dlaczego dopiero teraz, po tylu latach działalności tych federacji, oraz drugie, jak wyglądały te programy Polsatu. Pojawiające się w sieci urywki wczorajszych programów emitowanych na kanałach Polsat News oraz Polsat mają jedną dość mocno wyróżniającą się cechę w postaci nagrań, wywiadów oraz fragmentów. Jest to sobotnia Gala Prime, na której pojawiła się ekipa telewizji Polsat, co możemy zobaczyć na kanale W W N I A.
Dzień dobry. Ja dobrze widzę, telewizja Polsat?
Tak jest.
A co to się stanęło, że telewizja postanowiła zawitać do nas do Mediaroomu?
My chcemy po prostu pokazać fenomen tego zjawiska, które tutaj obserwujemy.
Czyli jak telewizja, to pewnie od złej strony. Fenomen taki negatywny, na pewno tak będzie.
Fenomen to jest raczej słowo pozytywne. Przepraszam, bo my tutaj pracujemy, dobra?
Aha, rozumiem.
No i w wyniku poruszenia tego tematu oraz dalszych działań dziennikarzy Polsatu pojawiło się kilka kolejnych wypowiedzi polityków na temat Federacji Freakowych. Krzysztof Bosak stwierdził, że jeśli towarzyszy temu otoczka wulgarności, promocji agresji i grania wyłącznie na negatywnych emocjach w absolutnie demoralizujący sposób, to mamy podstawy co najmniej do tego, żeby debatować nad tym, żeby coś z tym zrobić. Mateusz Morawiecki poinformował, wszędzie tam, gdzie jest nadzwyczajna brutalność, gdzie w głowy i w serca naszych dzieci i młodzieży wtłacza się niewłaściwe treści, powinna być mądra interwencja oparta o ekspertyzy i przemyślenia fachowców. Krzysztof Gawkowski, czyli minister cyfryzacji, przekazał, widzę w tym wielkie zagrożenie, sam jestem tatą trojga dzieci i dla ojca, i dla polityka, i dla ministra w żaden sposób nie jest to akceptowalne. Natomiast wypowiedź Rzecznika Praw Obywatelskich Marcina Wiącka odniosła się do oswajania młodych ludzi z przemocą oraz stwierdził, że trzeba się zastanowić nad tym, czy imprezy typu Freak Fight powinny być dostępne dla dzieci. Jak to bywa w takich przypadkach, mamy zarówno zwolenników Federacji Freakowych, żeby po prostu zostały ograniczenie wiekowe ok, ale odbiorcy niech sobie oglądają, jeśli to lubią, jak i przeciwników, którzy nazywają to kompletnie patologią i że takie coś nie powinno istnieć w sieci. Natomiast pojawił się jeden ciekawy wątek. Oczywiście działania Federacji Freakowych wiążą się z wieloma kontrowersjami. Sporo osób zwróciło jednak wczoraj uwagę na potocznie nazwijmy to fikołek ze strony Polsatu. Michał Cichy, którego możecie kojarzyć między innymi z Federacji Prime, odniósł się do sytuacji na swoim Twitterze słowami. Polsat od rana grzeje temat Freak Fightów, to jest dość znamienne, że akurat oni. Przecież to ta stacja robiła swoją galę Free Fight Federation i to jeszcze zanim nawet galę zrobił High League. Dodatkowo Fame, Prime i High League można było u nich wykupić. Ciekawe z czyjego zlecenia. Oraz załączył artykuł dwa tysiące dziewiętnastego roku informujący o gali, na której wystąpił Marcin Najman z Trypsonem. Idąc dalej, w komentarzach pojawiło się pytanie: przypomnisz mi, gdzie to Clout organizował grudniową galę zwieńczoną walką Denisa z Natanem, na które Michał odpowiedział, oczywiście w studio Polsatu. Nie cofając się jednak daleko, w kwietniu tego roku pojawił się artykuł informujący: Polsat pomógł Freakfightowej Federacji po problemach Prime z organizacją swojego wydarzenia w Gorzowie Wielkopolskim związanych z działaniem Mai Staśko, a następnie w wyniku interwencji prezydenta miasta okazało się, że to Prime ogłosiło organizację swojej gali właśnie w studio Polsatu. Oczywiście fakt współpracy w przeszłości nie powoduje tego, że mamy do czynienia z dość istotną, nagłośnioną medialnie teraz sprawą i potencjalne działania Polsatu mogą na koniec przynieść zmiany właśnie w federacjach freakowych. Na reakcję największej federacji nie musieliśmy długo czekać, ponieważ Fame błyskawicznie odpowiedziało. Na Twitterze Fame'u zobaczyliśmy oświadczenie, w którym zgadzają się i w pełni popierają stanowisko wyrażone przez polityków. Wszystkie te postulaty doskonale współgrają z inicjatywami, które Federacja Fame już wdrożyła w swojej działalności, a proponowane rozwiązania powinny dotyczyć wszystkich federacji bez wyjątku. Dalej możemy dowiedzieć się, że Fame stosuje wysokie standardy bezpieczeństwa i odpowiedzialności, są jasno określone zasady zachowań uczestników podczas programów oraz rygorystyczne ograniczenia wiekowe dla widzów. Regulamin Fame przewiduje kary za złe zachowanie i używanie żargonu więziennego, czy też mowy nienawiści. I tutaj uwaga, dzięki czemu zostały one wyeliminowane z programów. Następnie informacja, że treści nie są przeznaczone dla osób małoletnich. Federacja Fame wdrożyła rozwiązania, które są dalej idące niż proponowane przez Rzecznika Praw Obywatelskich, czyli wstęp na galę w przypadku osób w wieku dwanaście szesnaście lat wyłącznie pod opieką i za zgodą opiekuna, oraz nawiązali do widocznych ograniczeń wiekowych treści prezentowanych w mediach. Federacja jest otwarta na współpracę, oferuje doświadczenie i wiedzę w tworzeniu ram prawnych, które obejmą całą branżę. Ponownie zobaczyliśmy informację, że w federacji występują ikoniczne postacie promujące wartości sportowe, jak Tomasz Adamek, Piotr Lisek czy Piotr Świerczewski, oraz federacja poinformowała o wsparciu amatorskiej ligi M M A, przyznaniu rocznego stypendium młodemu zawodnikowi M M A oraz o tym, że Klaudia Syguła po występie Fame w maju podpisała kontrakt z U F C. Sylwester Wardęga skomentował agencję Wojtka Goli. Pamiętajcie, prawie codziennie po szóstej rano macie tutaj na kanale takie treści, a jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szanse, że ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Ostatni czas w wykonaniu Wojtka to według przekazów częściowe wycofanie się z Federacji Fame oraz mocne zaangażowanie się w promocję własnej agencji dla tiktokerów, czyli Influo. W ciągu kilku tygodni ogłosili oni pozyskanie aż czterystu twórców, natomiast wielu z nich jest raczej anonimowych ostatecznie dla osób nieśledzących TikToka. Ostatnio mogliśmy zobaczyć co więcej samego Wojtka na TikToku, ponieważ odwiedził on TikTokera Jelly Frucika.
Co to za uniwersum? Normalne, X D, tata wrócił z mlekiem.
Tata wrócił.
I z Raffaello, przepraszam. Raffaello mi dał, widzicie, jaki hojny.
I chipsa.
I chipsa. A to nie są tanie rzeczy. Co nie?
Co nie?
No właśnie, są drogie rzeczy. O, Wojtek!
Wojtek, jak ty potrafisz, kurde! Ej, naprawdę!
Jak było widać, transmisja przebiegała w naprawdę miłej atmosferze, natomiast z wypowiedzi Sylwestra Wardęgi raczej Wojtek Gola nie będzie zadowolony. Podczas swojej niedzielnej transmisji Sylwester przekazał, że za czasów Goats otrzymał propozycję założenia wspólnej agencji.
Kiedyś Wojtek mi mówi tak: Sylwek, róbmy agencję. Ja mówię, wszystko będzie na mojej głowie. Nie. Róbmy agencję, róbmy agencję. No i podpisaliśmy dwie dziewczyny z Goats. Miały tam dostać walkę w Fejmie. No dostały. Jest dzień przed konferencją i nic więcej nie dostały, nie? Tylko tę to walkę Fame dostały. No i jest dzień przed konferencją. Jedna mi pisze, ja mówię coś tam, przygotujcie się na tą konferencję, żeby to było ciekawe, miejcie do siebie jakieś pytania, żeby się jakoś być wyraźnym i tak dalej. A one mówią, ale my nie jesteśmy na konferencji. Ja mówię, no jak, no przecież macie walkę za tydzień, no i logiczne, że jesteście na konferencji. One, dostałyśmy maila, że nie ma, nie ma nas na konferencji. Ja mówię, no kurwa, czekajcie chwilę.
Sylwester po otrzymaniu informacji od wspomnianych dziewczyn, że ich udział w konferencji został odwołany, postanowił skontaktować się z osobą odpowiedzialną Fame, która przekazała mu, że miejsce dwóch dziewczyn zajmuje Adam Security oraz Guzik.
Zadzwoniłem do Rafała i też właśnie mu mówię, ej, o co chodzi? On mówi, że yy, no, że taka decyzja, że tak Wojtek, Wojtek też się zgodził, że Wojtek woli yy, szybkie szoty jak Mbappé, nie? I Guzika. <coughs> No i zrobiłem tam, mówię, kurwa, chyba was powaliło. Ja to zawsze wiecie, bo mi nie zależało na pieniądzach, czyli mówię, dobra, to je to wszystko, kurwa, szukajcie kogoś innego do prowadzenia, nie będę się w ogóle w to bawił, jak wy robicie takie akcje. I to wiecie, nikt mnie nawet nie powiadomił, nie? Nikt mnie nie powiadomił, że ułóż pytania do kogoś innego.
Kolejnym krokiem był telefon do Wojtka Goli, z którym Sylwester miał odbyć rozmowę na temat tej sytuacji.
Mówię, Wojtek, chciałeś zakładać agencję. Z własnej federacji dziewczyny wypier... że nie będą na konferencji, tylko będzie Węgier, szybkie szoty jak Mbappé. No i się skończyło, że jednak szybkie szoty jak Mbappé, tam było jedno zdanie na scenie, ale że dziewczyny wróciły, nie? Ale biorąc to doświadczenie, to nie wiem, jak ta agencja będzie funkcjonować. No bo wtedy nawet na własnym podwórku Wojtek nie potrafił zadbać o, o dziewczyny, które były w jego agencji. Ale no może tutaj będzie mu lepiej szło.
Budda oraz Grażynka pozostaną w areszcie. Wczoraj w Sądzie Okręgowym w Szczecinie zostały rozpatrzone zażalenia obrońców Buddy oraz Grażynki na zastosowanie środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztu. Sąd utrzymał zaskarżone orzeczenia w mocy. Zmianie uległ jedynie okres stosowania aresztu tymczasowego wobec obojga podejrzanych do dnia jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Argumentacją takiej decyzji jest istniejąca obawa matactwa procesowego ze strony podejrzanych, obliczonego na uniknięcie poniesienia odpowiedzialności karnej poprzez bezprawne wpływanie na gromadzony materiał dowodowy, jak też ucieczkę za granicę.
Obrońca Buddy również wystosował swoje oświadczenie w tej sprawie. Szanowni Państwo, sąd utrzymał stosowanie tymczasowego aresztowania, wskazując równocześnie na potrzebę podjęcia działań mających na celu wyjaśnienie okoliczności faktycznych i prawnych sprawy. Obrona nie zgadza się z tą decyzją sądu, wskazując na brak konieczności stosowania aresztu względem pana Kamila. Należy pamiętać, że prokuratura może zmienić podjętą przez siebie decyzję co do stosowania środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania przed upływem czasu, na jaki środek został zastosowany oraz zmienić go na środki wolnościowe. W tym momencie podejmujemy wszystkie możliwe działania prawne mające na celu niezwłocznie doprowadzić do takiej zmiany. Pamiętajcie, jak codziennie po godzinie dwudziestej widzimy się na Twitchu, link macie w opisie i tam Was również zapraszam. W tym miejscu wyświetla się miniatura z poprzednich dni, jeśli nie widzieliście, to wpadajcie. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, siema.